Jaka jest obecnie szansa urodzić się na każdym z kontynentów? Jeżeli kiedykolwiek, widzu, pomyślałeś, że masz pecha, to ja ci mogę zagwarantować, że już jeden bilet na loterii wygrałeś. Na ten moment szansa na urodzenie się na starym kontynencie to zaledwie cztery przecinek pięć procent. Co nie oszukujmy się, jest bardzo małą szansą. Wciąż może nie tak małą szansą, jak chociażby urodzenie się na kontynencie, jakim jest Australia i Oceania, czy już nie mówiąc o Antarktydzie. I co ważne, mówię tutaj o obecnych czasach, bo na przykład ja urodzony w dziewięćdziesiątym ósmym roku miałem na to o wiele większe szanse z racji tego, że współczynnik dzietności wówczas był o wiele większy niż teraz. Na ten moment największa szansa urodzenia jest oczywiście się w Azji oraz w Afryce. I to raczej nie zmieni się w najbliższej przyszłości. Jednakże na pewno w najbliższej przyszłości zmieni się częstotliwość dodawania materiałów na tym kanale w dłuższej formie, bo wiem, że ostatnio tego nie było i tęskniliście. Także końcówka wakacji, ten ostatni miesiąc, myślę, że będzie należał do nas. A ja oczywiście nauczycielem geografii nie jestem, ale mam nadzieję, że dzisiaj wspólnie nauczymy się czegoś ciekawego. Nie wiem, czy zdawaliście sobie z tego sprawę, ale Związek Radziecki za czasów swojej świetności kontrolował większą część Europy niż wszystkie europejskie państwa razem wzięte. Muszę wam tak szczerze przyznać, że bez mapy raczej bym w to nie uwierzył. Pomimo tego, że już Związek Radziecki od dawna nie istnieje, to nadal Rosja stanowi co najmniej jedną trzecią całej Europy. Ale propos jeszcze Związku Radzieckiego, to zawsze mam przed oczami tą oto mapę, którą teraz widzicie. Sąsiedzi Polski w roku osiemdziesiątym dziewiątym oraz sąsiedzi Polski w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. No i moi drodzy, żadnego z tych sąsiadów, z którymi wtedy graniczyliśmy, już nie ma, ale nie tak, że nie ma, że nie graniczymy z nimi, bo linia się zmieniła. Nie, moi drodzy, te państwa już po prostu nie istnieją. Także Polska jest prawdziwym ewenementem na skali światowej. Piłkarskie mecze, które są zakazane do rozgrywania przez FIFA oraz UEFA. Takich meczy troszeczkę jest, jak możecie zresztą zobaczyć. Z takich popularnych to mamy spotkanie Hiszpanii z Gibraltarem. Tutaj oczywiście są trochę nieścisłości co do terytoriów, jakby Hiszpania uważa, że Gibraltar należy do nich, U K oczywiście nawet sobie nic z tego nie robi i po prostu uważa to za swoje terytorium, Armenia, Azerbejdżan, no Ukraina, Rosja to wiadomo oczywiście z jakich przyczyn, oraz Kosowo nie może rozgrywać meczów z Bośnią, Serbią oraz Rosją. Ciekawi mnie tutaj też, jakby na przykład to miało wyglądać w przypadku, nie wiem, meczu Izraela z Palestyną czy coś takiego. Wiadomo, że takie mecze prawdopodobnie nie miałyby również szansy odbycia się. Co ciekawe, też warto tutaj wspomnieć taką ciekawostkę, bo ja się zastanawiałem, no dobra, zakaz zakazami, ale dajmy na to, że jest półfinał Mistrzostw Świata i nie wiem, wypada mecz Ukraina z Rosją. No i co, nie rozgrywamy wówczas tego spotkania, ponieważ FIFA zakazała, to co wtedy się dzieje z takim meczem? Otóż nie, moi drodzy, nie można ich planować pod względem meczów towarzyskich i czy meczów kwalifikacyjnych, aczkolwiek jeżeli na turnieju wydarzyłaby się taka sytuacja rangi Mistrzostw Świata czy Mistrzostw Europy, to mecz zostałby rozegrany w stu procentach normalnie. Najsłynniejsze bajki pochodzące z każdego kraju Europy. No może nie tylko Europy, bo jak możecie zauważyć, tutaj jeszcze zmieściły się Stany Zjednoczone i Tom i Jerry. Powiem wam, że to jest prawdziwa bajka mojego dzieciństwa. Uwielbiałem ją oglądać. Nie wiem, czy nadal jest emitowana i tak dalej. Nie wiem, czy oglądają obecne dzieciaki w tych czasach, aczkolwiek jeżeli oglądają wciąż Toma i Jerry'ego, to myślę, że naprawdę duży props. Co ciekawe, w Polsce jest to bajka pod tytułem Bolek i Lolek. Ja ją oczywiście kojarzę w stu procentach. Za dzieciaka nie byłem jakimś niesamowitym fanem jej, ale myślę, że całkiem spoko, że akurat ona się znalazła. Natomiast starałem się na tej mapie znaleźć takie bajki, które ja jako Polak miałem szansę kojarzyć. Ich dużo nie ma. Na pewno kojarzę Muminki z Finlandii. Muminki były bardzo popularną bajką swego czasu, szczególnie e, chyba w, nie, w Wieczorynce leciały, może już nie, nie pamiętam aż tak dobrze. Świnka Peppa w Wielkiej Brytanii, no to myślę, że większość z Was ją również kojarzy. Ja jeszcze oprócz tego kojarzę taką bajkę jak Winx z Włoch i powiem Wam, że ta bajka chyba leciała na e, tym programie, Jinx on się nazywa, no nie, był jakiś taki program, który właśnie le- leciały te wszystkie bajki i wydaje mi się, że tam leciała, więc ją jeszcze kojarzę, ale poza tym jest dość ciężko. Masha and the Bear, jeżeli chodzi o Rosję. A, jest jeszcze, moi drodzy, Krecik, no to Krecika oczywiście, że znam. Są jeszcze Smerfy, jeżeli chodzi o Belgię, więc jest to również znana bajka dla każdego dzieciaka z Polski. No Smerfy i Krecik to bajka, która leciała przede wszystkim w wieczorynce, więc dla tamtych dzieciaków to była naprawdę powszechna rzecz. A ty masz, widzu, z jakąś bajką większe wspomnienia? Dawaj znać. Przywódcy polityczni, którzy są u władzy już ponad dwadzieścia pięć lat. Tutaj może być to już lekkim zaskoczeniem, ale u władzy Władimir Putin, jeżeli chodzi o Federację Rosyjską, jest już ponad dwadzieścia pięć lat. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, to moi drodzy dwadzieścia sześć lat. Kupa czasu, naprawdę, chociaż tam chyba jeszcze były takie pewne zagmatwania, bo on chyba był chwilę premierem, później znowu prezydentem, no już mogę tutaj aż tak dobrze nie kojarzyć, ale wiadomo, kto władzę miał, więc tu się wszystko zagadza. Aleksander Łukaszenka, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, też już kupa czasu, moi drodzy, sześć lat plus dwadzieścia pięć, ponad trzydzieści lat. No ale tutaj nie ma to i tak żadne, żadnej wartości w przypadku chociażby walki z takimi przywódcami z Afryki, ponieważ tutaj Gwinea Równikowa, moi drodzy, od siedemdziesiątego dziewiątego roku, w Kongo dziewięćdziesiąty siódmy. W ogóle jeżeli chodzi o tą Afrykę, to są bardzo przywódcy dojrzali, wiekowi można powiedzieć. No i nikt nie pobije przywódcy Kamerunu, moi drodzy, który rządzi już od roku siedemdziesiątego piątego, moi drodzy. pięćdziesięciolecie władzy będzie miał albo już miał być może, także no naprawdę jest to kupa czasu. Mapa, którą tutaj widzicie, przedstawia wszystkie państwa, które nie posiadają żadnego drapacza chmur. Jeżeli chodzi o taki typowy wieżowiec, tutaj zakładamy, że ma przynajmniej sto pięćdziesiąt metrów, więc jak możecie zwrócić uwagę, tych krajów jest naprawdę sporo. Przede wszystkim są to państwa wyspiarskie, no i tutaj nie ma się absolutnie ku temu co dziwić. Mamy większość państw Oceanii, jeszcze kilka w Azji, no ale myślę, że to absolutnie nikogo nie powinno zadziwiać. Najwięcej państw bez drapacza chmur znajduje się oczywiście w Afryce. Tutaj przede wszystkim drapacze chmur możemy znaleźć w tych najbardziej rozwiniętych krajach właśnie na tym kontynencie. Mamy tutaj chociażby w Republice Południowej Afryki. W Europie takich państw jest bardzo mało, ale również troszeczkę jest z racji tego, że tutaj mamy trochę takich bardzo małych państw, jak chociażby Andora, chociaż jak możemy zwrócić uwagę, w Monako rzeczywiście taki budynek jest, pomimo tego, że jest to bardzo małe państwo. Poza tym możemy zwrócić, zobaczyć jeszcze takie kraje jak Czechy, które mogą być zaskoczeniem, Rumunia chociażby, czy Grecja. Jeszcze chciałem tutaj sprawdzić, czy nie jest to żaden fake, ale rzeczywiście Monako posiada budynek, który się nazywa Odeon Tower i ma on aż sto siedemdziesiąt metrów. Dla przykładu nawet taka Portugalia się załapuje, pomimo tego, że najwyższy budynek w Portugalii ma sto czterdzieści pięć metrów, więc brakuje zaledwie pięć metrów, no ale już na tej mapie jest zaznaczony na kolor czerwony. No i myślę, że większość krajów, które tutaj pozostały, raczej bez większego zaskoczenia. Dość dużo jest takich budynków w Azji, co może być dla niektórych nie aż tak oczywiste. A propos drapaczy chmur, to oczywiście największym budynkiem na świecie jest Burj Khalifa, który znajduje się w Dubaju. Natomiast tak wyglądałby Watykan, gdyby tam umieścić Burj Khalifę. Także, moi drodzy, morał tej opowieści jest prosty. Nie wsadzajcie nigdy Burj Khalify do Watykanu. <laughs> Pewnie wielu z Was usłyszało kiedykolwiek frazę, a właściwie część kampanii prezydenckiej Donalda Trumpa, która nosiła tytuł Make America Great Again. I oczywiście, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to bez wątpienia jest to slogan, który trafia do tych ludzi, ponieważ w latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych Stany Zjednoczone i ten amerykański sen dla większości był czymś nieosiągalnym. Natomiast jeżeli sobie teraz spojrzymy na Polskę, bo widziałem, że też pojawiają się takie nadruki w Polsce, czapki właśnie z hasłami Make Poland Great Again. Widziałem to również, to też część podlizywania się Donaldowi Trumpowi, bez dwóch zdań. Aczkolwiek tak się zastanawiam w sumie, kiedy to właściwie Polska była lepsza niż jest teraz. To chociażby mamy mapę prezentującą ekonomię Polski i właściwie to, że Polska już pod względem tym pokonała wszystkie te kraje, które widzicie teraz połączone razem, czyli Estonię, Łotwę, Litwę, Białoruś, Ukrainę, Mołdawię, Rumunię oraz Bułgarię. Ekonomia naszego kraju jest lepsza niż te wszystkie kraje razem wzięte. Także bardzo ciekawią mnie te slogany, do jakiego czasu oni, one się odnoszą. Być może do Kazimierza Wielkiego, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Ile w tym wszystkim jest sentymentu, a ile jest tak naprawdę prawdziwości, no bo pod względem takim Polska nigdy nie była w lepszym miejscu niż jest teraz. Tutaj mamy porównania, jak wyglądało to w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym oraz, moi drodzy, jak to wygląda teraz w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Polska już tak wysoko w tym zestawieniu nie była. Tutaj sześćdziesiąt sześć, ale w porównaniu chociażby z Ukrainą, która miała więcej, Rumunia, która miała niewiele mniej. No ale rok dwa tysiące dwudziesty piąty to już jest totalnie lepsza sytuacja naszego kraju. Zwróćcie uwagę, tutaj i tak Rumunia właściwie ratuje te wszystkie kraje, ponieważ ona ma s-, budżet zbliżony w połowie do tego, jaki Polska, jeżeli chodzi oczywiście o produkt krajowy brutto, to trochę jest również inaczej liczone. Natomiast pod tym względem Rumunia właśnie ratuje, e, owe kraje, ponieważ już później wyżej jest tylko Ukraina, która i tak jest obecnie w st-, w stanie wojny. Bułgaria, Litwa, no to też wiadomo, że to są państwa, które mają mniejszą populację, ale wciąż. Natomiast jeżeli chodzi o totalny wzrost, to Polska zaliczyła wzrost od ponad tysiąc trzysta procent, jest to prawie tysiąc czterysta, Rumunia jest na drugim miejscu ponad dziewięćset procent, no a reszta krajów również całkiem nieźle, szczególnie te, które są w Unii Europejskiej czy też w NATO. Litwa sobie świetnie radzi, siedemset dziewięć procent również wzrostu, Estonia sześćset pięćdziesiąt procent, Łotwa pięćset pięćdziesiąt siedem procent, więc to również jest wzrost niebanalny. Dodałem ten temat też z racji tego, że mam wrażenie, że niektórzy ludzie naprawdę nie doceniają, w jak dobrym kraju przyszło im żyć. Uwierzcie mi, że Polska jest jednym z topowych krajów, w jakich mogliście się urodzić i myślę, że jeżeli byście mieli okazję pomieszkać gdzieś indziej, to trochę jeszcze byście bardziej doceniali nasz rodzimy grunt. Tym pozytywnym akcentem dziękuję Wam za dzisiaj i widzimy się już w kolejnych materiałach.